Cześć, jestem Robson Minecraft, a to jest pierwszy odcinek z naszej serii Przygody z Minecraft. Jestem na wersji 1.2, jak widzicie, ponieważ tutaj się ładniejszy świat tworzy, a nie chciałem, żebyście mieli takiej nudy, wiecie, o co chodzi. No to zaczynamy świat, już przygotowałem. O, taki boski świat. Tak. No i zaczynamy. Naprawdę tak boski świat się nam zgenerował. Wiem dokładnie, że jest już wersja 1.8, niedługo do niej przejdziemy, ale tak jak już wspominałem, ładniejsze mapki zauważyłem, że się tworzyły na tej becie, więc na razie stary sposób. Drzewka. Teraz je zbiorę. Ale wełna się nie wilków na przykład nie ma. Szkoda. Bym sobie miał jakiegoś oswoił. Innymi słowy, ale niedługo przejdziemy do najnowszej bety. Ale najpierw glina. Zbiorę tutaj trochę gliny, później będzie reszty. Ponieważ nie mam jeszcze ani drewna. O, dobra. A więc powracamy do podstawowego... O, barwnik. Barwnik się przyda. Wracamy do podstawowego rzeczy, która się robi na początku, czyli bijemy ręką drzewo. O tak, jak to powiedział JJ Joker, czuję się taki niegrzeczny. Co tu jeszcze można? Hop. A. Bo to się później zniszczy. Ich, rozwalamy. Rozwalamy, rozwalamy, rozwalamy. Oh yeah. Znów czuję się taki niegrzeczny.
O yeah, sapling! To i wełnie odpuszczę. Znaczy, no tamto odpuszczę już. Na serio bardzo fajny świat się zgenerował. Nie chcę, żeby się coś nie nagrało. Na przykład mój głos, bo coś czuję, że są jakieś problemy z moim głosem. Więc w najbliższych odcinkach nie narzekajcie, ponieważ niedługo będę szedł sobie kupić nowe słuchawki i wtedy będzie gicior. Weźmiemy sobie od razu trochę piasku na szkło. Oczywiście lepiej się gra na multiplayer, ale ja wolę zacząć na takiej tak jakby czystej wersji Minecrafta, na takiej single player commands. Commands single player. Jeśli się pytacie o serię modów, single player commands, mam jakieś minimalne błędy, tak jakby nie wiem do najnowszej wersji gdzie ściągnąć, ale spokojnie. Niedługo się z tym uporam. Miałem iść po to, nie poszłem w końcu. Może być najmniejsze błędy to w grafice, to dlatego, ponieważ frapsem połączam. Co ja gadam? Kiedyś połączałem, teraz już nie połączam, ale nagrywam frapsem, a FPS-y mi co chwilę spadają. O kurde. Nie grałem na Peaceful, przepraszam was bardzo. Te. Kripciusie, tak. Tak, zostanę bez połowy serduszka. Jak to można tak, co nie, traktować mnie? Jestem zwykłym, niewinnym obywatelem tej niespokojnej krainy. Noc się jakoś szybko nie robi. A ja już chyba wiem, gdzie się zadomowimy. Lawa!
Zapomniałem całkowicie o niej. Wełna. Teraz już wam nie odpuszczę. Gdzieś tam była jeszcze jedna owca, ale chyba ją opuściłem. Ale lawa jest fajna bardzo. Lawa. Przerabiamy na deseczki. Ja chcę koło tak gdzieś bardziej wody. Będzie przyjemniej zawsze. Na razie zrobię tylko kilof, bo po co mi więcej. No i teraz co robimy? No chyba owca. Zgiń. Woda jest tam. Ja się tu gdzieś zrespiłem i idziemy na północ. Lubię północ ogólnie. Południe jest dla mnie takie bardziej amerykańskie, nie wiem czemu. Zachodu też nie lubię, bo nie lubię zbytnio Indian. A wschód jest, mi się kojarzy z lawą. Zła lawa. Zawsze mnie zabija. Ale kamień zabójczo wygląda na tej wersji. Po prostu strasznie mi się podoba tak w magazynku. Bo tak jak się tutaj tak spojrzy. Tak to nie jest aż tak strasznie, ale w magazynku teraz tak dużo rzeczy tak wygląda, tak epicko. Nie wiem, czy na razie nie zostanę przy tej wersji z jakieś 3-4 odcinki. Po prostu, no bo przepraszam za słownictwo, niektórzy mogą to uznać za nieładne słowo. Dla mnie to jest zwykłe słowo, normalnie, którego się używa zajebiście. Wygląda tak. FPS-y, jak widać, mi spadają. O Jezu. Trochę chyba zlagowałem. Nie wiem, czy wy to widzieliście. O, tam jest jaskinia. Ja tam chcę. A tu nie ma żadnej jaskini. Nabrałeś mnie. A.
Ta muzyka w tych wersjach wcześniejszych jest normalnie zabójcza. Takie emocje. Teraz już w najnowszych nie ma. Może i dodali dużo rzeczy, ale trochę... Ale tęsknię już trochę za... O! W mordę! W najgorszym momencie. Zostało nam jeszcze 4 minuty. Fuck. W najgorszym momencie się uciekamy. Koło polanki się zatrzymamy. O, żeliwo. A! W mordę. Na razie mi nic nie jest potrzebne. Tak jak to. Może trochę się głębiej wkopię. Boję się, że creeper mi tutaj zaraz wybuchnie. Nie pamiętam, czy w tej becie już było coś takiego jak łóżko. Nie wiem. Zaraz sprawdzimy. Czekaj, to się tak robiło chyba. Czy na odwrót? Nie, chyba nie na odwrót. Nie. W tej jeszcze nie ma. Kamienny. Najpotrzebniejsze rzecz dla mnie. Dobra. 4. Raz miałem takiego pecha, że znalazłem, że miałem 20 diamentów, jeden surowiec. Szedłem, niektórzy mówią, o tak kopałem ciągle. O tak. Tak jak teraz będę kopał. O tak ciągle kopałem. I o tak szłem, o tak szybko, szybko. No i wpadłem do lawy. Fuck. To było strasznie niefajne. A! Spawnuje się zaraz tu coś. Ja to wiem. Ja to czuję.
I przepalimy, włożymy tutaj te deseczki. A ja idę kopać. Nie wiem, czy tutaj chyba się coś rozmazuje. Tak sądzę, chociaż... Jeśli chcecie nadal oglądać moje przygody, bo ja nagrywam Frapsem, już to mówiłem, a macie dla mnie jakiś lepszy program, ponieważ uważacie, że fajne przygody, przepraszam was, to mój pies, że fajne przygody, ale się rozmazuje, to wyślijcie mi jakiś program. Proszę bardzo. Ja nie mam nic przeciwko, żebyście mi wysyłali. Ja z chęcią zmienię program, ponieważ Fraps już nagrywałem na poprzednim moim koncie Frapsem. O Jezus. Jej. O Jezus. Ja słyszę. Co jest? Dobra. Dużo. O. No, nasz czas się skończył, a więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Zapraszam do oglądania reszty moich filmów. Na razie chyba zostaniemy przy tej becie, tak sądzę. No i miłego oglądania moich filmów. Do zobaczenia. Cześć.